Która zacznie? Chyba wybiorę Lili. Tak, to świetny pomysł. Ale jeszcze się nie zdecydowałam. Dobrze, niech mój palec zdecyduje. Gotowe. Co tam jest? Obawiam się, że w ogóle ci się to nie spodoba. Wybrałaś wiadro ze śmierdzącą surową rybą. Nie chcę, to był błąd. Za późno, Lili. Decyzja została podjęta. Smacznego! Może w trakcie naszego wyzwania pokochasz owoce morza? Nie podoba mi się to, zaczekaj! O mój Boże, ale tu śmierdzi! Oczy mi łzawią! Co ja mam zrobić z tą rybą? Na pewno nie będę tego jadła. Czas, żebym ja nacisnęła przycisk. Nie zdawałam sobie sprawy, że tak trudno jest wybrać. Dobra, niech będzie żółty przycisk. Masz świetny instynkt, Suzy, gratuluję. Dostajesz całą górę pysznych lodów truskawkowych. Łap, to wszystko jest twoje. Dlaczego jest tu tak zimno? Lody są orzeźwiające. Niesamowite, bardzo mi się to podoba. Uwielbiam lody. Smak truskawkowy jest moim ulubionym. Jakich dużo! To mi wystarczy na długo. Cieszę się razem z tobą, Suzy. Skąd się wziął ten smród? O nie, zupełnie zapomniałem o Lili. Jak się masz? Ten fetor nie wróży nic dobrego. Chyba przeżywa załamanie nerwowe. Lili, weź się w garść, przestań rzucać rybami. Nie ma mowy, nie zatrzymam się. No i proszę, wszystko się pomieszało. Suzy dostała rybę. Jakie to szczęście. Co to jest? Fu, to w ogóle nie przypomina lodów. Biedactwo, co za fatalny wypadek. Jak się tu dostała surowa ryba? Co za ohyda! No to kontynuujemy. Dobra, jestem gotowa zacząć. Muszę tylko podjąć decyzję, który guzik nacisnąć. Zrobiłaś to, brawo! Jestem tu. I za chwilę nagrodzę cię płatkami z mlekiem. Wiem, że bardzo lubisz tego typu śniadania. Nic na mnie nie wlewaj, będę cała mokra. I co z tego, ale to będzie naprawdę dobre. To na pewno, uwielbiam płatki z mlekiem. Myślę, że jest to idealne połączenie na każdą porę. No i proszę, mówiłem, że ci się spodoba. Bardzo dziękuję.
Jumping jelly.
Teraz i ja nabrałem apetytu. Nie miałbym nic przeciwko małej przekąsce. Hej, co ty robisz, Zak? Zabieraj stąd swoją chochlę, to jest moje jedzenie. Co się dzieje? Dlaczego mnie wciąga do pudełka? Bo nie powinieneś się dobierać do cudzego jedzenia. Nie sądziłem, że jesteś aż tak chciwa. Lili, zostań tu sobie, a ja idę do Emmy.
Nie spiesz się tak, jeszcze nie dokonałam wyboru. Dobra, nie będę tracić czasu. Już się robi. Wspaniale! Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, nie tak jak Lili. Łapem ma przydać się kask. Kask? Ale po co mi on? To dziwne. Założę go na wszelki wypadek. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dobry pomysł, Emma. Możesz się zrelaksować i nie martwić. Nie czeka cię nic niebezpiecznego. To chyba Skittles. Myślę, że wyciągnęłam szczęśliwy los. To znaczy nacisnęłam szczęśliwy przycisk. Świetnie. Tak trzymaj, Zak. Chyba nie potrzebuję już kasku. Nie ma nic złego w słodyczach. Dzięki niemu łatwiej łapię drażetki.
Nie.
Kurczę, prawie o czymś zapomniałem. Dostaniesz jeszcze ostre Skittles. Nie przestawaj, Zak, potrzebuję więcej słodyczy.
Awesome.
Przykro mi, ale to już wszystko, nic mi nie zostało. No, taka porcja też nie jest zła. Chyba mi wystarczy. Jej, ten cukierek jest niesamowity. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Fajnie. Musi mieć bardzo bogaty smak. O, tak, jest super. Chcę więcej cukierków. Ojej, co się dzieje? Dlaczego ja płonę? Nie rozumiem tego. Moja głowa zaraz eksploduje. Pomóżcie mi! Ojej! Nie powinienem podchodzić tak blisko. A, to po to dostałam ten kask. Pomógł mi opanować pożar. Nie wydaje mi się, żeby w czymkolwiek pomógł. Mogłem wymyślić lepszą ochronę. Emma, jak się czujesz? Mam nadzieję, że lepiej niż ja. Jakże nudne jest to czekanie. Naprawdę się boję. Kilka głębokich wdechów to pomaga. Lili, jaka jesteś odważna. Jak zawsze chcesz być pierwsza. Za chwilę będziemy się świetnie bawić. Zak, przestań gadać i pokaż mi, co tam jest. To bardzo pożywne danie. Całe wiaderko chińskiego makaronu. Smacznego! Co to jest? Czy to jakieś robaki? To nie wygląda jak robaki. Wiem, to makaron. Przyznaję, że nie jest to najlepsze uczucie. W końcu makaron powinien być w brzuchu, a nie na zewnątrz. O nie, przypadkowo nacisnęłam kolejny przycisk. Wow, widzę, że Lili się w tym rozsmakowała. Skoro chcesz, to będziemy kontynuować. Nie sądzę jednak, by smakowało ci to bardziej niż makaron. Ośmiornice są takie oślizgłe. Bardzo nieprzyjemne w dotyku.
Co to było? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To straszne. Ośmiornica mnie atakuje. Pomocy! Niech ktoś ją zdejmie z mojej twarzy. Tak myślałem, że tak to się skończy. Lili, trzymaj się. Pomógłbym ci, ale nie chcę brudzić sobie rąk, więc sama się tym zajmij, a ja pójdę do Emmy. Pewnie już na mnie czeka. Właściwie to nigdzie mi się nie spieszy, ale najwyraźniej nadszedł czas, aby dokonać wyboru. Co się dzieje? Nic nie rozumiem. Jak to się stało, że znalazłam się obok pudełka, a nie w środku? O nie, zamieniliśmy się miejscami. Dlaczego wcisnęłaś ten przycisk?
Okay.
Nie szkodzi. Wszystko zaraz wróci do poprzedniego stanu. No, tak lepiej. Zostań tam, Emma, i nie wychylaj się. Nie ma mowy. Wracam z powrotem na górę. Co za uparta dziewczyna. I tak zrobimy po mojemu. Nie rób sobie zbyt wielkich nadziei, Zak. Zaraz coś wymyślę i już nigdy nie wrócisz na górę. Tak, mam pomysł. Wystarczy przenieść ten znaczek na inny przycisk. Zobaczymy, jak teraz z tego wybrniesz. Głuptasie, i tak wracam. Hmm, to dziwne. Myślałem, że ten znaczek znajduje się na innym przycisku. Dobra, chyba mi się coś pomieszało. Ej, dlaczego nic się nie dzieje? Dlaczego jeszcze tu jestem? Mam cię, Zak. Nie możesz się stamtąd wydostać, ale nie martwcie się, challenge nie zostanie bez prowadzącego. Zajmę jego miejsce. Przy okazji nacisnąłeś przycisk. Muszę dać ci to, co wybrałeś. Mówisz poważnie? To wbrew zasadom. Zawsze jest tylko jeden prowadzący. Fuj, co to jest? Nie lej mi tego na głowę, bo zniszczysz mi perukę. Emma, przestań! Błagam cię, nie rób tego! Nic nie widzę przez tą lepką papkę. Co za beznadziejny finał. A ja myślę, że najlepszy z możliwych. Jakie apetyczne torciki! Pierwsza nacisnę przycisk. Super! Truskawki! Co może być lepszego? Takie dojrzałe, soczyste i z pewnością słodkie. Dziewczyny, patrzcie i zazdrośćcie. A ja będę je jadła. Super! Truskawek nigdy za wiele. Muszę więc w całości udekorować tort tymi pięknymi owocami. Ostrożniej, po co tak śmiecisz? Dokładnie, zasypałaś nas szypułkami. Utkwiły mi we włosach. Dajcie spokój, przestańcie marudzić. Przecież nie zrobiłam tego specjalnie. Lepiej życzcie mi smacznego. Ten kawałek tortu zaraz wyląduje w moim żołądku.
Skoro Kate już je, to ja też mogę. Ciekawe, jakie pyszności na mnie czekają. Powiedziałam pyszności. Dlaczego dostałam ohydne ryby? Fu, jak one śmierdzą. Tak, jest ich zbyt wiele. Nie mogę tego znieść. Wiedziałam, że przyda mi się maska przeciwgazowa. Nam też by się przydała. Niedobrze mi. Suzy, co tak długo? Jedz szybciej. Bardzo bym chciała, ale jest tylko jeden problem. Nie mogę jeść w masce przeciwgazowej. Więc ją zdejmij. Najważniejsze, żebyś zjadła to paskudztwo. Fu, to straszne. Smakuje jeszcze gorzej niż pachnie. Nie czuję się najlepiej. Wow, okazuje się, że ryba może załatwić człowieka. Nie, nie może. Żyję. Musiałam tylko troszkę odpocząć. Trzymaj, teraz twoja kolej. Niech to będzie coś smacznego. Proszę. Hurra! To żelki! To się nazywa szczęście. Wszyscy uwielbiają żelkowe robaczki, zarówno dorośli, jak i dzieci. Na pewno będzie ich dużo. Chcę je wszystkie zjeść jak najszybciej. Zobaczcie, jakie są apetyczne. O, trafiają się też ogromne sztuki. Takiego nie położę na torcie. Nawet go też nie dam rady ugryźć. Sprawdźmy to. Jest zdecydowanie za duży. Co robić? Może jakoś go podzielę? Suzy, chyba potrzebuję twojej pomocy. Trzymaj go za jeden koniec, a ja będę ciągnęła za drugi. Powinnyśmy sobie z tym poradzić. O nie! Żyjesz? Żyję, żyję. I mój robaczek też. Chyba troszkę zwariowała. No to myślę, że tort jest mój. Jaka piękna lalka! W cudownej sukience. Na pewno jest też bardzo smaczna. Czym ją udekoruję? Hurra! Lodami! W dodatku moimi ulubionymi. Baskin Robbins. Co może być lepszego niż lody? Zwłaszcza w tak gorący wiosenny dzień.
Mam fajny pomysł. Wiem, jak równo rozprowadzić lody po całej sukience. Potrzebuję specjalnej foremki i suszarki do włosów. Moja lalka będzie bardzo zadowolona z tego stroju. Na pewno będzie jej zimno i chyba trochę klejąco. Nieprawda, sukienka jest cieplejsza po użyciu suszarki do włosów. Zrobię też dodatkową dekorację. Dodam kolorową posypkę. Będzie ładniej, smaczniej i po prostu fajniej. No to co, jesteście gotowe, żeby to zobaczyć? No i kto ma najsmaczniejszy tort? Właśnie ja! Już nie mogę wytrzymać, teraz ja! Dziwne. Co ja tu mam? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Mam nadzieję, że w środku jest coś smacznego. Spróbuję. Fu, to najkwaśniejsze cukierki, jakie kiedykolwiek jadłam. Są obrzydliwe. Nie, nie będę ozdabiać nimi sukienki. Co to znaczy, że nie będziesz? Zasady są jednakowe dla wszystkich, więc dekoruj. Te cukierki sprawią, że moja księżniczka stanie się najbardziej skwaszoną dziewczyną na świecie, a ja tego nie chcę. Mam nadzieję, że smak ciasta zrównoważy całą kwaskowatość. No próbuj szybciej! I jak? Dobre? Nie, to jest okropne! Czuję się, jakbym jadła ciasto z cytryn. A ja nie lubię cytryn. Mm, to była niezła zabawa, dziewczyny. No to skoro Suzy miała pecha, to znaczy, że mi się poszczęści. Musztarda? To straszne. Przecież chciałam coś smacznego. Bleh. <laughs> Wygląda na to, że komuś zaraz będzie gorąco. Tak bardzo bałam się, że dostanę coś ostrego. I tak się właśnie stało. To niesprawiedliwe. Zasługuję na coś lepszego. A teraz musisz zjeść to, co dostałaś. Jesteście takie wredne. Zadowolone? Oj, chyba zaczynam płonąć od środka. Macie coś zimnego? Pomóżcie mi, błagam. Oczywiście, że mam. Nie na darmo przyniosłam kostki lodu. Mogę być twoją wybawicielką.
O, dzięki, jest o wiele lepiej. Jednak nie do końca. Znowu mi gorąco. A. Suzy, uratuj ją, inaczej wszyscy tu spłoniemy. Spokojnie, wiem co robić.
Good gravy.
Tym razem mamy bardzo nietypowe torty. To na pewno wyglądają jak planety. Czym je udekorujemy? Ekstra! Uwielbiam jabłka. Zwłaszcza te zielone. Przypominają mi o lecie, które za chwilę zresztą nastąpi. Dlatego muszę zazielenić moją ziemię. Ale jak to zrobić? Wiem, mam pomysł. Co zamierzasz zrobić? Jak to co? Do tego modelu kuli ziemskiej dodam kilka kontynentów. Będzie nie tylko smacznie i pięknie, ale też edukacyjnie. Wiecie, gdzie leży Europa i Azja? A Antarktyda? Wszyscy o tym wiedzą, jedz już! Zgadzam się, czas na jedzenie.
Every day.
Wow, jaka pyszna kula. Nie sądzę, żeby prawdziwa ziemia była tak smaczna jak ta planeta.
Jeepers creepers.
To wygląda okropnie, Kate. Jak możesz tak nieapetycznie jeść? Dobra, teraz moja kolej na losowanie. Marchewka? To dziwna dekoracja dla ciasta. Chociaż skoro tort jest okrągły, to zamienię go w głowę bałwana. No dobra, spróbuję. Dzięki temu jedzenie go będzie o wiele przyjemniejsze. Czegoś tu brakuje. Wiem! No i gotowe, patrzcie! Nazwę go Piotruś. Będzie żył w moim żołądku, bo jest nie tylko piękny, ale i na pewno pyszny. Skoro wszyscy mają już smakołyki, to teraz moja kolej. O, to Oreo! Super! Nie będę jadła zwykłego tortu, ale tortu dekorowany moimi ulubionymi ciastkami. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Ale to jest pyszne.
Nie spodziewałam się, że Oreo wyglądają tak fajnie, gdy są ułożone na białym torcie. To jak prawdziwa piłka nożna. Pogramy? Według mnie to nie przypomina piłki. Dokładnie. Lepiej jedz zamiast się wygłupiać. Po prostu nic nie rozumiecie. Pokażę wam, czym jest słodka piłka nożna. Ojej! <laughs> Tak, bardzo słodka. Suzy, jesteś gotowa? No to naciśnij przycisk. Zawsze jestem gotowa. No i gdzie jest mój smakołyk? Hmm. Cierpliwości. Naciśnięcie tego przycisku oznacza, że wybrałaś ten zielony syrop.
Wow!
Usiądź wygodnie i częstuj się. Dlaczego wylewasz mi to na głowę? Mogłeś to zrobić delikatniej. Ale i tak dziękuję, syrop jest przepyszny. No właśnie, a ty się jeszcze złościsz. Nie złoszczę się, po prostu cała się kleję. Kurczę, o tym właśnie mówiłam. Syrop jest zbyt lepki. Wow, od razu zdecydowałaś się na więcej smakołyków? I znowu ci się poszczęściło. Tym razem dostaniesz słodką posypkę. O nie, teraz jeszcze ona się do mnie przykleiła. Jestem cała w posypce. Ale co w tym złego? Teraz jestem bardzo słodka i sama smakuję jak cukierek. Jest super! Cieszę się, że ci się podoba. Czas, żebym przeszedł do Lili. Muszę wcisnąć taki przycisk, żeby nie dostać jakiegoś paskudztwa. Podoba mi się żółty kolor. Mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście. Masz rację, dostaniesz całą masę burgerów za wybranie tego przycisku. Tak przy okazji są pyszne. Sam już próbowałem. Wow, nie sądziłam, że będę miała tyle szczęścia. Wspaniale, najem się dosyta. Uważaj, żebyś nie przytyła od takiej ilości burgerów. Nic mi nie będzie. Muszę jakoś zjeść tę górę. Wiem, jak to zrobić. Zamiast jeść po jednym burgerze, zrobię z nich jednego wielkiego burgera. Właśnie tak. Co to jest? Skąd się wziął tak ogromny burger? To moja nowa konstrukcja. Zrobiłam największą i najsmaczniejszą wieżę na świecie. Chyba najwyższy czas, żebym ją zjadła. Myślę, że powinnaś być ostrożniejsza. Wygląda na to, że ta cała wieża zaraz się rozpadnie. Wszystko będzie okej. Ojej, ona drży! Przytrzymaj ją! Zaraz runie!
Tak długo ją budowałam, a ona po prostu się rozleciała. To niesprawiedliwe. Trzeba było bardziej uważać, mówiłem ci. Dziewczyny, czas na kolejną rundę. Co by tu nacisnąć, żeby otrzymać pyszny smakołyk? Nie chcę jeść żadnych paskudztw. Mam nadzieję, że to zadziała. No, no, Lili wcisnęła czerwony guzik, a to oznacza, że do jej pudełka trafi cuchnący ser. W końcu się go pozbędę, leży tu od kilku godzin i zaśmierdza mi pokój. Co to jest? Chciałam coś smacznego, a nie śmierdzącego. Zapach tego sera sprawia, że nie da się go jeść. Nawet nie zamierzam próbować. Wiesz co? Sam sobie jedz ten ser. Proszę bardzo. Smacznego! Nie na darmo całe dzieciństwo chodziłam na ping-ponga. Co tu się dzieje? Zatrzymam ten kawałek. Mam pomysł na genialny dowcip. Jeśli posmaruję go czekoladą, a potem udam, że to ciasto, to on na pewno to zje i wtedy się dowiemy, jak smakuje ten ser. Hmm. Halo, może chcesz spróbować tort czekoladowy? No jasne, ale skąd wzięłaś tort? Przecież ci go nie rzuciłem. W sumie nieważne skąd, ważne, żeby dobrze smakował. Wygląda pysznie. Kupił to, ale on jest naiwny. Za chwilę będzie miał cuchnący oddech. To wcale nie jest śmieszne. Obraziłem się. Idę stąd. A idź sobie. Za to ja mam świetny ubaw. Suzy, teraz twoja kolej na naciśnięcie przycisku. Już? Ale nie chcę wylosować niczego paskudnego. Mam nadzieję, że dostanę coś dobrego. Po raz drugi wybrałaś właściwy przycisk. Zaraz dostaniesz pyszne żelkowe gałki oczne. Kto ich nie kocha. Wszyscy je kochają. Super, znowu mam szczęście. To niesamowite, jestem taka podekscytowana. Będę mogła spróbować pysznych żelków. To jest takie dobre. W każdym żelku jest słodki syrop. Ojej, niechcący ubrudziłam nim jeden z przycisków. Stop! Znowu nacisnęłaś guzik? Czyli dostaniesz dodatkowy przysmak. Czeka na ciebie cała masa mąki. O nie, tylko nie to. Nie chcę żadnej mąki.
Nic nie widzę. Tak, to nic przyjemnego. Nawet ja jestem cały w tym pyle. Fu, ochyda. A według mnie to całkiem zabawne. Dziewczyny, która tym razem będzie pierwsza? Lili, ty zaczynasz. O nie, mam nadzieję, że to nie będzie nic obrzydliwego. Lepiej nacisnę guzik bez patrzenia. Dokonałaś niezłego wyboru. Wszyscy lubią kolę. Niestety muszę ci ją wylać prosto na głowę. Częstuj się! Ale super! Mogę pić kolę. Mam nawet szklankę, ale ekstra. To nie wszystko. Werble. Zaraz wyciągnę z mojego kapelusza naprawdę coś specjalnego. Oprócz coli dostaniesz całą paczkę mentosów. Oczywiście musisz zmieszać je z kolą. Mentosy? To się źle skończy. To straszne, ja tu utonę, pomocy! Nie utoniesz! Ale ja muszę coś zrobić, bo kola pryska na mój garnitur. Uff, udało mi się. Lepiej się oddalę. Suzy, jesteś gotowa? Mam nadzieję, że moneta pomoże mi dokonać właściwego wyboru. Będzie co ma być. Uff, zaczynamy. No, Suzy, tym razem znów ma szczęście. Za chwilę zostaniesz właścicielką tego uroczego stworzenia. Spójrzcie, jaki słodziak. Co to jest? O nie! To gryzoń! Ja się ich boję. On mnie zje! Ratunku! Pomocy, proszę! Zabierzcie mnie stąd! To straszne! Uff, muszę zaczerpnąć świeżego powietrza. Nie rozumiem, to wbrew zasadom. Wracaj do pudła. Ten potwór jest w moich włosach. Słabo mi.